Rozstanie z toksykiem może mieć zarówno psychiczne, jak i fizyczne konsekwencje dla naszego organizmu. Oto kilka przykładów, co się może dziać z naszym organizmem po rozstaniu z toksykiem. Po pierwsze, stres i stany lękowe. Po rozstaniu z toksyczną osobą możemy odczuwać silny stres, lęki i niepokój. Nasz organizm może reagować na te emocje poprzez zwiększone wydzielanie kortyzolu, hormonów stresu, co może prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak osłabienie układu odpornościowego. Po drugie, depresja i smutek. Rozstanie z toksyczną osobą może wywołać uczucia depresji, smutku i bezradności. Nasz organizm może reagować na te emocje poprzez zmniejszenie poziomu serotoniny, hormonu szczęścia, co może prowadzić do pogorszenia nastroju i zmniejszenia motywacji. Po trzecie, problemy ze snem. Po rozstaniu z toksykiem możemy mieć trudności ze snem, takie jak bezsenność, koszmary senne, czy w ogóle zaburzenia snu. To może prowadzić do zmęczenia, braku energii i pogorszenia ogólnego samopoczucia. Po czwarte, zwiększone ryzyko chorób psychosomatycznych. Długotrwałe narażenie na toksyczne relacje może mieć negatywny wpływ na nasze zdrowie fizyczne. Może to prowadzić do zwiększonego ryzyka chorób psychosomatycznych, takich jak problemy z układem sercowo-naczyniowym, trawiennym czy autoimmunologicznym. Po piąte, proces gojenia. Po rozstaniu z toksykiem następuje proces gojenia i powrotu do równowagi emocjonalnej. Nasz organizm może potrzebować czasu na regenerację i odzyskanie sił po trudnym doświadczeniu.